No, witajcie, witajcie w kolejnej trans... no właśnie, transmisji online, live'ie, jak tam chcecie. Od dawna nie nagrywałem. Proszę, dajcie mi chwilkę, zaraz się powtórzę, ale chcę zobaczyć, jak mnie słuchacie. W kolejnej trans... no, właśnie, transmisji online, live'ie, jak tam chcecie. Od dawna nie nagrywałem. Proszę, dajcie mi chwilkę, zaraz się powtórzę, ale chcę zobaczyć, jak mnie słuchacie. W kolejnej trans... No, dobra, dajcie mi jeszcze sekundkę, bo jednak mnie nie było słychać najlepiej. Może muzyka ściszę, bo ogólnie wiem, że Hollow Knight ma świetną muzykę, ale no dzisiaj będzie randomizer, czyli te muzyki w każdym pokoju może być inna. Że no będą się jakoś powtarzać, ale no nie ma to za bardzo sens, więc będą jakieś po prostu muzyczki z tyłu miłe. Mam nadzieję, że się spodoba. Nie wiem, ile ten live potrwa. Dobra, ale posłuchajmy. Że no będą się jakoś powtarzać, ale no nie ma to za bardzo sens, więc będą jakieś po prostu muzyczki z tyłu miłe. Mam nadzieję, że się spodoba. Nie wiem, czy w ogóle muzykę słychać. Zobaczmy teraz. Chyba. Nie wiem, czy w ogóle muzykę słychać. Okej, muzyka działa, że teraz nie, ale... O, no dobra, no to chyba zaczynamy. No to tak, tworzymy nową grę, randomizer. No chyba jest okej, że przedmioty będą co, no też randomizowane oczywiście pokój. Dobra, lecimy. Ach. Ogólnie od czasu... O, jest. To się czasami robi dłużej. Ostatnio sobie postanowiłem Hollow Knight... O! Dobra, ale ostatnio sobie postanowiłem Hollow Knighta tam przejść na Steel Soulu. Wiem, nigdy tego nie zrobiłem. W ogóle, czemu to jest Blue Lake? O, mam Dasha? Aha. Okej. Okay. Pływać też nie możemy. Sorki, jakby czasami było takie fuu. To przepraszam, dzisiaj jestem na słuchawkach. O! O nie! No to będzie ciekawie. Oj, nie. A wiecie, co by było ciekawiej, to ustawię innego skina. Eee, nie wideo, co, gdzie ja patrzę? Moc. Bing Bow. Tylko gdzie to jest? O. Jest! Gdzie to jest? Apply skin. Powinno być ciekawiej. O! No! Teraz słabo. Słyszę, gdzie gra. A. Ojej!
Czy to się da załatwić w Węże Polskiej? Aha. O, jedno trafiłem. Ale dobra, to na luzie. Nie wiem, czy lepiej się leczyć. Oj, oj, to był błąd. To był błąd. No. No to bardzo, bardzo. Dobra, mam pomysła. Ale... Bo skoro i tak spawna mam bliziutko, to mogę po prostu sobie tu umrzeć. Chociaż nie, bo to się zrespawnuje. Uwolniłem, tak, udało się. Plan zadziałał. Ej. No to lecimy jeszcze raz. Oj. Oj. O. Wrócił? No dobra, chodźmy tu. O nie. Queen's Garbage. Tak, wiem, że to jest Queen's Garden, ale mam niektóre nazwy po prostu. Niektóre rzeczy nazywam samemu. Tak. Właściwie. Oj, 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 oj. No dobra. W ogóle, jak może zauważyliście, to pierwszy raz na kanale, kiedy donaty dałem, że wiem, nie, nie, nie zmuszam nikogo. O, o, ale już chyba tam na przestrzeni lat dwie osoby chciały donaty mi dać, no to macie teraz opcję, jak chcecie.
Ho, tan chatsda.
O, o, dobra. A, opłaca mi się to, jak znajdę tamtego.
Ho, tan chatsda.
Że jak znajdę tego od reliktów, jak on się nazywał, nie pamiętam. Tam chyba ogólnie do góry, chociaż... O nie! No i Geo. Może się uda dojść na samą górę bez dasha. Nie, nie dasha. Um, jak to się nazywa? Mantis Claw. To akurat pamiętam. Okej. Spokojnie. To muszę... Niech to! Nie! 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 No dobra, nie wejdę do góry. Ajajajajaj. W ogóle sprawdzę, czy ktokolwiek jest. Zapewne nikt. Oczywiście, że nikt. Jak w ogóle mnie słychać? Piszę, że słabo, bo... Tam chyba ogólnie do góry, chociaż... Jak znajdę tamtego...
Ho, tan chatsda.
Ej, nie jest źle jednak. No i Bailando. Nie wiem, czy to prawda, ale może pamiętacie Pikusia, ale on mi powiedział, że bailando po hiszpańsku to jest tań, zatańczmy, czy coś takiego. Mam nadzieję, że nie kłamie. O, ho, ho, ho! No to jestem bogaty. O, o Jezu. Wow, o nie! Czemu mi się cały czas Geosy trafiają? Za dużo już tych pieniędzy. O, o, o! A, okej. Jakbym miał tu Path of Pain przechodzić, to byłoby nieciekawie trochę. King Side. O, no kolejne pieniądze. A. Um. To jest to, mamy problem. Dobra. Primal Aspid, dobra. Jeżeli uda mi się no hita, to... Uuu, oj, oj. <laughs> No to jestem martwy. Ale od Primal Aspida nie oberwałem, to od tego tutaj. Przez co to i tak sukces. O, znowu Zaraz, ja mam Elegant Key!
No
To tam się dostanę. Lore. <laughs> I tak, tak mam za dużo Geosów dla niektórych. To może będzie i marnotrawstwo, ale zobaczmy. A. A. Ham. Dobra, jednak nie było to tego warte. Mogę chociaż...
Choco.
No to nie odzyskam. Ale mam ławkę. To jest sukces już. Ławka jest zrandomizowana. No i pięknie. Nawet nie wiem, czy się da. Chyba nie. W sumie jakby to działało. Um. Um. A. O, o! Co jest? Rzeczywiście zadziałało. No i pięknie, idziemy. Eee. Green Path, kolejna ławka, serio. Jak się tu przyjrzycie, to widać na tym płotku umów. Nie, un. Nie, umu. Un, tak ona się nazywała. Ono. No. O! Pieniądze. O! Jest. To będzie ciekawie. Ciekawie.
Esencja, właśnie tego potrzebowałem. Kolejne deepness? Serio? A! Failed Trundle. A. Będzie tutaj tak, cloth. Tak.
Madinusumina Mule
No chyba mówi to samo.
Missing.
Tak. W ogóle mam jakieś... O! To jeszcze? To w ogóle mi miejsca nie zabiera. To jest dosłownie darmowy charm. Ile, która zabiera. Ojoj. Wo, wo, wo. Ojoj. Wo. I tak tam nie dojdę. <laughs> O, ale grab jest w swoim normalnym miejscu. To chyba tu normalnie jest grab. Dobra, to nie no. Nie no, już było tak blisko. Uda się. Jest! Mówiłem, że się uda. O nie! Tego nie widzieliście. A, dobra. O nie! A, Gruz Mother. Sobie kolejną ławkę załatwię. Jeżeli nie umrę przy okazji. A. A. <laughs> Właśnie tego potrzebowałem. Ogólnie ostatnio postanowiłem sobie, już mówiłem, że postanowiłem przejść, ale Hollow Knighta. Ale normalnie sobie... The Lifeblood Masks. O! <laughs> No kto by pomyślał? A, jestem uwięziony teraz. Cześć, Johnny! Mogę sobie chyba wziąć. No, a... To troszkę utknąłem. Nie mam jak wyjść. Lecz na szczęście mogę się cofnąć do poprzedniej ławeczki. Ogólnie do każdej, której, na której usiadłem, ale będzie potrzebne.
O. Dom Slaja wygląda troszkę inaczej niż zaplanowałem. Nie będę się chyba skarżyć. O, Tower of Love. No to pora odblokować sobie już. A, tam chyba... Zaraz, coś jest tam po prawej? Czy po lewej znaczy? Nie. O, odblokuję sobie od razu to przejście. To się bardzo przyda. Ogólnie teraz ja chodzę w jakimkolwiek miejscu mogę. Że... A, tutaj... Oj, oj, to był błąd, to był błąd. Jestem martwy. Nie żyję. Nie żyję. Uciekam. Jednak pójdę sobie w drugą stronę. Powinno być bezpieczniej. Zobaczyć, czy ktoś jest. No nie ma. Oczywiście, że nie ma. To już czternaście minut trwa. O, miodownik. O, tu macie <laughs> kolejny właśnie przykład, kiedy zmieniam nazwę czegoś. Czyli kiedy zmieniłem ul na miodownik, tak. Tak już mam. O, graby! Czy graby są w ogóle zrandomizowane? Do tej pory one są randomowe. Co to jest? Hornet! To zapewne zły pomysł, ale kuszący. Czyli bez sens walczyć z Hornet. Stacja. Co się stanie, jak pójdę z drugiej strony? Cześć, Hornet.
Drosik Halimo.
No. No chyba nie jestem zbyt blisko. Że właśnie jestem blisko. To jej nie atakuje? Chociaż to cutscenka na razie. O!
Garama!
O nie! Dobra, nie mogę tu umrzeć. Muszę się rzeczywiście skupić. Co może być trudne.
Ej, ale właściwie to jest w miarę normalna sytuacja jeszcze. Niż w niektórych randomizerach, bo tak to niektórzy walczą z Hornem, nie wiem, mając już Monarch Wingsy, tam ogólnie Void Heart. A ja mam tylko Vengeful Spirit. No Dasha, no to okej. Go zdobywam po walce z Hornem, ale nie ma Mantis Claw ani nic. To było głupie. Że się dwa razy chciałem uderzyć. To było mądre. Że ryzykowne. Cześć, Hornet. Co dostanę z tego? A. No wielkie dzięki, kolego. A, nie było cutscenki? Ja po prostu przez tego Dasha tutaj zepsułem. Zium, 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 zium. Queen's Garbage. O nie. Starożytna piwnica? O nie. Zaraz to było. Nie wiem, nie, to chyba nie jest piwnica, to jest basement. Piwnica. Miasto Łez. Ach jest. Jestem ugotowany. Mogłem nie schodzić. A, zaraz! A nie, tu nie będzie tego. Bo to by było spoko, jakbym tutaj... Zaraz, co tu jest? Aha. Wnętrze. A przyda się właśnie. To było wyjątkowo niemądre. Gdybym to. O, jak stoi bezradnie. <laughs> Co, kolego? No co? O nie! A. O, no to jestem ugotowany. No chyba, że akurat tutaj będzie... Ten. No to wracamy! Jupi!
No, nikogo nie ma. Ale to nie jest taki. Dobra, to tym razem pójdźmy gdzie indziej. Zaraz jest otwarty tego? Ej, ja nie zabijałem tutaj przecież tego drogowskazu. O! A nie, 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 chociaż... Wiecie co? To jest... To, to mi się przyda. Jeżeli... No i perfekcyjnie. Nie narzekam. O! Dwie stacje otwarte już, no. Że... Jedna no to jest darmowa. No i to jest wygrana loterii. Ten pokój to jest... Gdzie ja jestem? Że nie, wiem gdzie, ale... Dobra. O, o! No i teraz mi się udaje. O! Kolejny przedmiocik. Zium. Egg. Wow. Aha. No cześć. No to było do pokonania. E, Okej. To to jest troszkę dłuższe dojście do tego. Okej. Jakbym miał napis szelik. Albo, no właśnie nawet bym, nie wiem, jak to się nazywa w tej normalnej formie. Ale nie wiem co, chciałem ich tak tym soplem zabić. Ale jak zwykle nie wyszło. Same najpotrzebniejsze rzeczy. No nie mam na żadnych kończyć, bo tak średnio internet działa. Jeżeli to słyszycie, to jest sukces. No to pa pa.